Gmina Wałbrzych poszukuje projektanta i wykonawcy tężni solankowej, której zażyczyli sobie mieszkańcy w ramach budżetu obywatelskiego. Obiekt mógłby powstać jeszcze w tym roku, jeśli tylko znajdzie się firma gotowa go zbudować. Tężnie solankowe kojarzą się raczej z miejscowościami uzdrowiskowymi, ale mieszkańcy dzielnicy Nowe Miasto stwierdzili, że ogromny teren rekreacyjny, jakim jest Park Sobieskiego, zasługuje na taki obiekt i warto w ten sposób podnieść jego atrakcyjność. Pomysł przedstawiono w ramach budżetu obywatelskiego 2019 i udało się zebrać wystarczającą liczbę głosów, by wdrożyć go w życie. Pod koniec ubiegłego roku gmina zleciła wykonanie programu funkcjonalno-użytkowego i wstępny kosztorys i w ubiegłym tygodniu na podstawie tych dokumentów ogłoszono przetarg.
Na naszej platformie zakupowej, na platformie zakupowej Urząd Miejski w Wałbrzychu jest ogłoszone postępowanie w celu wyłonienia projektanta i wykonawcy tężni w parku imienia Jana III Sobieskiego. Chcemy to wybudować metodą zaprojektuj i wybuduj. Zakładamy i liczymy na to, że tężnia do końca tego roku zostanie zakończona.
Wałbrzyska tężnia będzie ogólnodostępna dla wszystkich. Zgodnie z założeniami nie będzie to wielki obiekt, jakie spotyka się w najpopularniejszych polskich uzdrowiskach, ale na potrzeby spacerowiczów powinno wystarczyć. Wokół tężni postawione będą ławki, na których będzie można się zrelaksować i powdychać wydzielane przez solankę minerały. Obiekt ma powstać w bezpośrednim sąsiedztwie placu zabaw przy ulicy Inwalidów Wojennych. Jak informuje rzecznik ratusza, równocześnie na wykonawcę czeka inny projekt w ramach budżetu obywatelskiego. Chodzi o modernizację stadionu przy ulicy Kusocińskiego w dzielnicy Piaskowa Góra.